O, witajcie zdobrzyści, witajcie niedualni przyjaciele. A, dziś będzie o pogrzebie, o śmierci i o wyborach. Hmm. Taki zestaw. <laughs> Ktoś mnie zapytał, jak sobie radzić z kwestią kolejnego pogrzebu wśród bliskich osób. Jak, jak, jak to jest? Jak to jest żegnać kogoś, kto odchodzi na zawsze i rozumiem, że to jest jakaś seria takich strat. Ktoś inny mi powiedział, że boi się śmierci. Młody człowiek mówi, ja się boję śmierci. Boję się, że to wszystko jest bez sensu, <laughs> bo na końcu jest i tak śmierć, a ten koniec nie wiadomo kiedy jest. I do tego wszystkiego ja sobie rozmyślam o wyborach w Polsce. Rozmyślam sobie o tym na przykład, co się stało z państwem, które mieliśmy jeszcze tam dziewięć lat temu czy osiem lat temu, gdzie, gdzie była w, w miarę publiczna telewizja, gdzie była jakaś wystandaryzowana na zachodnich doświadczeniach cywilizacja, <laughs> która przyszła tu do nas i której już nie ma. Mamy taką sytuację, że telewizja nie jest publiczna. Telewizja jest pół tubą jednej partii i trzydziestu paru procentom ludzi, którzy pójdą do wyborów, zupełnie to nie przeszkadza. Oni są zadowoleni i zagłosują na PiS, który łamie wszelkie zachodnie standardy. A siedemdziesiąt procent ludzi, którzy pójdą na wybory, nie są w stanie się dogadać, żeby pójść z jedną listą, tylko idą w czterech komitetach i udają, że to są prawdziwe jakieś wybory. Może być też tak, że to wszyscy są jezdobrzystami i doskonale sobie zdają sprawę, że nie mamy żadnego wyboru. Że po prostu rzeczywistość się dzieje. I w tym miejscu świata, w kraju nad Wisłą, nie może być nigdy za dobrze, a już na pewno nie może być za dobrze przez długi czas. <laughs> Przez długi to rozumiem taki w ludzką miarą, nie? trzydzieści lat nie wystarczy. <laughs> Zwijamy demokrację, zapraszamy tu rozwiązania, które na pewno doprowadzą nas do katastrofy.
I te trzy problemy można rozwiązać w bardzo prosty sposób. Można przenieść uwagę do jaźni, do tego, kim naprawdę jesteś. Czyli czymś, co pojawia się wtedy, gdy jeszcze nic się nie pojawia, co jest dostępne już wtedy, zanim pojawi się pierwsza myśl, czy pierwszy oddech. Zanim pojawia się pierwsza myśl, kto wygra wybory, albo czy umrę, czy nie umrę, czy jestem tym ciałem, czy nie ciałem, albo jakakolwiek inna myśl, jakiekolwiek inne emocje, cokolwiek zanim się pojawia, już coś jest. Nie? I to jest doświadczalne, możemy tego doświadczyć. Możemy rozpoznać, że świadomość istnieje przed wszelkimi przejawami. <laughs> W tej świadomości mogą się przejawiać różne rzeczy, ale zanim to nastąpi, to już jest takie pole gotowe do tego, żeby rozpoznać wszystko to, co może się pojawić. A może się pojawić na przykład strata w naszym życiu, może się pojawić jakaś katastrofa w naszym życiu, może się pojawić piękny widok, taki jak za moimi plecami. Może się pojawić jakaś osoba, którą kochamy albo którą pokochamy, dopiero się zakochamy w kimś. Może się pojawić ktoś, kto nam zrobi świństwo i się odkochamy. <laughs> Możemy poznać wyniki wyborów <laughs> pewnego ludu nad Wisłą. I te wyniki mogą być na przykład z naszej perspektywy skrajnie niekorzystne. Może być tak, że możemy być w rozpaczy z powodu tego, że <clears throat> ktoś nie poszedł na wybory, a ci, co poszli, to wybrali w taki sposób, że nasze standardy, nasze oczekiwania, nasze preferencje zostaną sfrustrowane. Być może na wiele lat, być może na całe życie, być może do końca tego wcielenia albo na pięć następnych. I kiedy patrzymy z punktu widzenia osoby, jednostki, no to, to wszystko może być bardzo dramatyczne, może być straszne. A kiedy patrzymy z punktu widzenia jaźni, czyli tej przestrzeni, tej świadomości, tej ciszy, która Jest przed hałasem i po hałasie. I w trakcie też, tylko jej nie słychać. <laughs> Jak jest hałas wyborczy, to nie, nie słychać tego głosu, który mówi, a zawsze jest jakoś. <laughs> Zawsze jest jakoś, zawsze będzie jakoś. Obojętnie kto wygra, to i tak kiedyś przegra. Obojętnie na ile zadłużą ten kraj i na ile kupią sobie w taki czy w inny sposób wyborców, to i tak kiedyś przegrają. I ta świadomość tego jest przed każdą myślą i po każdej myśli i w trakcie tej myśli też. <laughs> Świadomość, która mieści w sobie wszystko, jest zawsze obecna. Gdybyśmy sobie wyobrazili, że gramy w Chińczyka i mamy świadomość, że to tylko gra, wcale nie znaczy, że musimy się źle bawić. Możemy obstawiać, że żółte wygrywają albo czarne, albo zielone, albo czerwone i przeżywamy różne perypetie, rzucamy tą kostką i liczymy na jakiś rezultat. Ale możemy też zobaczyć, że człowieku, nie irytuj się. <laughs> Ktoś umarł. Z pewnej perspektywy straszna sprawa, ale z pewnej perspektywy jest to zwyczajna kolej rzeczy. Tak po prostu bywa, że ktoś wygrywa, ktoś przegrywa, ktoś umiera, ktoś przeżywa smutek z tego powodu, czy rozpacz. I to jest okej, no przeżywasz smutek, przeżywasz rozpacz. Bo taki jest moment w tej chwili. Nie? Tracisz wolność. Bywa tak, że ktoś traci wolność. Tracimy wolność. Z pewnej perspektywy to jest straszne. Z perspektywy narodu, z perspektywy cywilizacji, z perspektywy układu sił jakichś geopolitycznych. To jest straszna sprawa. Jakiś pa- jakieś państwo przechodzi w inny obszar cywilizacyjny. Straszna sprawa. Nawet jeśli w tym państwie jest bardzo wielu ludzi, którzy mają świadomość zagrożeń, to i tak nie mają na tyle mocy, żeby pchnąć to wszystko w innym kierunku. No i straszna sprawa. Ale jednocześnie z punktu widzenia jaźni możesz zobaczyć, no tak, <laughs> ale tu się nic innego nie dzieje. Od pokoleń życie w tym kraju wygląda tak, a nie inaczej.
Nic innego się nie dzieje. Z punktu widzenia jaźni możesz zobaczyć, że nic innego się nie dzieje. Tylko są jakieś dziwaczne epifenomeny. <laughs> jakieś, jakieś, jakieś energetyczne zawirowania. Nic innego się nie dzieje, tylko są jakieś informacje. Umysł traktuje je jako dobre i złe, ale jaźń może zobaczyć, że wszystkie są dobre. Skończyła się jakaś cywilizacja, skończyła się jakaś epoka, skończyła się jakaś planeta, przestała istnieć, jakaś gwiazda wygasła. Z punktu widzenia jaźni, no taka, taka sobie to historia. <laughs> Taka zwyczajna. Po prostu coś się wydarza nieustannie. Nieustanny przepływ energii, który mogę obserwować z tego miejsca. Z tego miejsca mogę obserwować sobie przepływ energii. Mogę sobie obserwować, jak rośnie trawa albo jak rosną włosy na brodzie. Jak ludzie wrzucają śmieci do kosza. <laughs> Jest życie i życie produkuje śmieci i ludzie wrzucają śmieci. Jest życie i życie produkuje trawę albo liście. I trawa sobie rośnie, liście sobie rosną, produkują tlen, a potem przestają produkować i sobie spadają. Dlaczego by to miało być coś niewłaściwego, że jakiś liść odpadnie? Mo- można by się zastanowić nad sensownością raczej tego, dlaczego robić mu pogrzeb. <laughs> Są takie tendencje, żeby uznawać, że to nas odróżnia od zwierząt. My jesteśmy bardzo, bardzo jesteśmy fajni. Nie porzucamy naszych zmarłych ciał, tylko je jakoś tam ładnie opakowujemy i żegnamy. I dokonujemy takiej ceremonii. I to nas wyróżnia. Jesteśmy bardzo świadomi, prawda? Że życie uszło z tego ciała, to nie wyrzucamy go do śmietnika, tylko celebrujemy tą rozpacz. A jak liście spadają, to je grabimy i wyrzucamy. A jak jakaś partia nie przekroczy progu to się mniej nią przejmujemy. Nie ma poparcia. <laughs> A jak jakaś partia narobi sobie wyznawców i wygra wybory, to hulaj dusza, piekła nie ma, można dalej rozdzielać stanowiska w spółkach Skarbu Państwa, można podnieść cenę benzyny, można wymienić wojskowych na najwyższym szczeblu i robić dalej to, na co się ma ochotę. Jeszcze trzeba dokończyć parę tam rzeczy, jakieś sądy sobie podporządkować i trochę opozycjonistów pogonić i w ogóle już jest super. <laughs> I tak jest. No tak jest. Taki jest świat. I taki jest ten nasz świat. Ten nasz polski świat jest właśnie taki, że mamy przez chwilę wiosnę, potem mamy dziwne lato, które bywa różne. <laughs> Potem mamy jesień. No. Zbieramy to, co sobie posadziliśmy, czy posialiśmy. A potem mamy późną jesień, liście spadają, trawa żółknie i cykl się kończy. Mamy zimę. <laughs> I Syberia. No taki jest, taki jesteśmy naród. Taki jesteśmy naród. Nie jesteśmy niezwykłym narodem. Inne narody mają podobnie. W Izraelu sobie też wybrali oszołomów, mają konflikt. I tak jest. Nie da, nie da się tego uniknąć. Nie da się pewnych rzeczy uniknąć. Tak jak na przykład nie da się uniknąć końca tego filmu. <laughs> Coś zmierza do końca i tak jest w przypadku tego filmu. Nie wiem, czy to pomogło komukolwiek, że powiedziałem rzeczy, które są oczywiste. Śmierć tego ciała jest nieuchronna. Śmierć wszystkiego, co, na co patrzysz, jest nieuchronna. Koniec wszystkiego, na co patrzysz, jest nieuchronny. Wszystko, co widzisz, słyszysz i czujesz, pojawiło się w twojej świadomości. <laughs> Jest w twojej świadomości w tej chwili. I zniknie z twojej świadomości. Bo jest takie, jakie jest. To jest natura tego, co się pojawia, jest chwilowa. A twoja natura jest wieczna. Twoja natura jest ponadczasowa. Twoja natura jest poza czasem. Twoja natura jest niematerialna.
Obserwujesz sobie pewne rzeczy, wkurzasz się, martwisz się, smucisz się, idziesz na głosowanie. Mam nadzieję. Jak nie idziesz na, na, na to głosowanie, które jest teraz w Polsce, to zachęcam cię też do, do, do nieoglądania moich filmów. <laughs> Szkoda mojego czasu dla ciebie. Jak masz takie pomysły, że głosujesz na PiS, to pewnie i tak mnie nie oglądasz, ale jak w ogóle nie masz pomysłu, że trzeba zmieniać władzę, bo to jest dobre i zdrowe, to nie oglądaj mnie. <laughs> taką, taką mam sugestię. Nie dlatego, że miałem jakieś poglądy polityczne, tylko dlatego, że ja mam pewne poglądy estetyczne, mam pewne poglądy etyczne. Promuję jezdobryzm, nie promuję syfu, nie promuję jakiegoś niejezdobryzmu, tylko promuję coś, co ma sprawić, żeby ci było lepiej. <laughs> W tym jest agitacja wyborcza. Zagłosuj na którąś z partii opozycyjnych. Po to, żeby była równowaga w kosmosie. <laughs> Wszystko się kończy. Wszystko, co widzisz, słyszysz i czujesz, zniknie. Nie martw się pogrzebami, nie martw się śmiercią. Śmierci nie ma. Śmierć form jest tylko i wyłącznie przemianą energii. To jest banały, mówię, nie? Ale jak rozumiesz to na głębokim poziomie, nie na takim fizycznym, nie na psychologicznym, nie na intelektualnym, filozoficznym, nie, głębiej. Zrozum, tak wygląda ten świat. To jest fajny świat. Taki, jaki jest. A żeby był taki, jaki jest, to musi być tak, jak jest. <laughs> Namaste.